Jeszcze jeden filmik, tam jest pani Staszka na tle łuku w okolicach Moab.
Cheese.
Ponieważ parki są zamknięte, to mamy inny łuk. Już jesteś na filmie, Staszka, szkoda gadać. Możesz się nie chować. Aha, trudno, too bad. A tam w dole widać tory do kopalni potasu, którym, którymi to torami jeździ parę razy w tygodniu pociąg do fabryki w, w potaż, czyli potas. Prawda. Może tu posiadówkę sobie śniadaniową zrobimy ze Staszką. Bardzo ładny szlaczek. Taki spacerowy.
W takim miejscu wszystko smakuje
Spacerowy.
podwójnie, jeśli nie potrójnie.
No. No. Według niektórych jest to ładniejszy łuk niż ten w Arches National Park.
A nazywa się Corona Arch.
A nazywa się Corona Arch, czyli, no, czyli łuk, łuk korony, tak? Korona łuku czy łuk korony? Who knows? Patrzcie, jakie piękne chmurki. Dzisiaj troszkę chłodniej, ale dobra pogoda do wycieczek. No to do widzenia.